Siema, jestem Gabriel, zachęcam do wchodzenia na ten kanał. Jest to nowy kanał, więc na razie nie znajdziecie tam odcinków, ale może kiedyś będą nawet live'y. Więc subujcie, dostaniecie powiadomienia. Jak zasubskrybujecie z dzwonkiem, dajcie lajka, bo to jest nowy kanał. Więc nie chcę od razu, no nie wiem, mieć samych łap w dół. Raczej więcej niż w górę. Dzisiaj gramy online w G T A Online na telefonie, ale no jest to G T A. Dobra, znalazłem tam jakiegoś gostka, więc zaraz będę strzelał. Mm. Yy, dobra, zabiłem go. A nie. O nie, ja go nie zabiłem. Nie mogę tam wejść. Ale tam jest jakieś auto. Tam też chyba nie będę mógł. Mm. Ja już niestety jestem na pustyni. No i to w sumie, nie wiem, zaraz będzie tyle. Chciałem wam tylko coś pokazać na początek, bo mój kanał dopiero się rozwija. Odcinków niestety codziennie nie będzie, bo nagrywam z telefonu, więc no, nie wiem, chyba każdy tak ma. Trzeba najpierw wpisać datę, godzinę, minutę, no i nie wiem, opinię, tytuł i dopiero wsyłać, więc nie jest to takie łatwe, jak wygląda, że po prostu się wsyła ten odcinek i o którejś tam godzinie będzie. No więc to na razie tyle. Życzę wam miłego dnia lub wieczoru, nie wiem, o której to oglądacie. Ale subujcie właśnie z dzwonem, jak mówiłem, i dostaniecie powiadomienia, jak będą jakieś live'y. Może z kolegą coś nagram. Nie wiem. I mm, piszcie oczywiście w komentarzach, yy, na przykład jakie chcecie gry albo coś. Jakieś gry mobilne, bra Brawla może, Wormaxio, nie wiem, takie różne, a na razie to będzie na tyle, więc pa widzowie.